W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ku chwale Boga Ojca. Boże Ojcze, Stwórco świata, pełen wszechmocy i chwały, uwielbiam Cię i oddaję się w Twoje dobre dłonie. Z dziecięcą ufnością składam przed Twoim majestatem siebie i całe moje życie, prosząc przez wstawiennictwo świętego Judy Tadeusza o miłosierdzie, potrzebne łaski i pomoc w rozwiązaniu tej trudnej sprawy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święty Judo Tadeuszu, orędowniku w sprawach najtrudniejszych, wstawiaj się za nami. Święty Judo Tadeuszu, orędowniku w sprawach najtrudniejszych, wstawiaj się za nami. Święty Judo Tadeuszu, orędowniku w sprawach najtrudniejszych, wstawiaj się za nami. Święty Judo Tadeuszu, orędowniku w sprawach najtrudniejszych, wstawiaj się za nami.
Święty Judo Tadeuszu, orędowniku w sprawach najtrudniejszych, wstawiaj się za nami. Święty Judo Tadeuszu, orędowniku w sprawach najtrudniejszych, wstawiaj się za nami. Święty Judo Tadeuszu, orędowniku w sprawach najtrudniejszych, wstawiaj się za nami. Święty Judo Tadeuszu, orędowniku w sprawach najtrudniejszych, wstawiaj się za nami. Święty Judo Tadeuszu, orędowniku w sprawach najtrudniejszych, wstawiaj się za nami. Święty Judo Tadeuszu, orędowniku w sprawach najtrudniejszych, wstawiaj się za nami. Ku chwale Syna Bożego. Synu Boży, Jezu Chryste, Zbawicielu świata i mój Zbawicielu, dziękuję za Twoją mękę i śmierć, cudowne zmartwychwstanie i Twoją obecność przy nas aż do skończenia świata. Z dziecięcą ufnością składam przed Twoim majestatem siebie i całe moje życie, prosząc przez wstawiennictwo świętego Judy Tadeusza o miłosierdzie, potrzebne łaski i pomoc w rozwiązaniu tej trudnej sprawy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święty Judo Tadeuszu, orędowniku w sprawach najtrudniejszych, wstawiaj się za nami. Święty Judo Tadeuszu, orędowniku w sprawach najtrudniejszych, wstawiaj się za nami. Święty Judo Tadeuszu, orędowniku w sprawach najtrudniejszych, wstawiaj się za nami. Święty Judo Tadeuszu, orędowniku w sprawach najtrudniejszych, wstawiaj się za nami. Święty Judo Tadeuszu, orędowniku w sprawach najtrudniejszych, wstawiaj się za nami. Święty Judo Tadeuszu, orędowniku w sprawach najtrudniejszych, wstawiaj się za nami. Święty Judo Tadeuszu, orędowniku w sprawach najtrudniejszych, wstawiaj się za nami. Święty Judo Tadeuszu, orędowniku w sprawach najtrudniejszych, wstawiaj się za nami. Święty Judo Tadeuszu, orędowniku w sprawach najtrudniejszych, wstawiaj się za nami. Święty Judo Tadeuszu, orędowniku w sprawach najtrudniejszych, wstawiaj się za nami.
Ku chwale Ducha Świętego. Duchu Święty Boże, który zostałeś posłany do apostołów jako pocieszyciel i światło w głoszeniu Ewangelii po wszystkich krańcach świata, Ty, który jesteś umocnieniem w wierze, nadziei i miłości, z dziecięcą ufnością składam przed Twoim majestatem siebie i całe moje życie, prosząc przez wstawiennictwo świętego Judy Tadeusza o miłosierdzie, potrzebne łaski i pomoc w rozwiązaniu tej trudnej sprawy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święty Judo Tadeuszu, orędowniku w sprawach najtrudniejszych, wstawiaj się za nami. Święty Judo Tadeuszu, orędowniku w sprawach najtrudniejszych, wstawiaj się za nami. Święty Judo Tadeuszu, orędowniku w sprawach najtrudniejszych, wstawiaj się za nami. Święty Judo Tadeuszu, orędowniku w sprawach najtrudniejszych, wstawiaj się za nami. Święty Judo Tadeuszu, orędowniku w sprawach najtrudniejszych, wstawiaj się za nami. Święty Judo Tadeuszu, orędowniku w sprawach najtrudniejszych, wstawiaj się za nami. Święty Judo Tadeuszu, orędowniku w sprawach najtrudniejszych, wstawiaj się za nami. Święty Judo Tadeuszu, orędowniku w sprawach najtrudniejszych, wstawiaj się za nami. Święty Judo Tadeuszu, orędowniku w sprawach najtrudniejszych, wstawiaj się za nami. Święty Judo Tadeuszu, orędowniku w sprawach najtrudniejszych, wstawiaj się za nami. Panie Jezu Chryste, Ty wybrałeś świętego Judę Tadeusza na swojego apostoła i uczyniłeś go orędownikiem w sprawach trudnych i beznadziejnych. Proszę Cię za jego przyczyną o pomoc w rozwiązaniu tej trudnej sprawy. Weź w swoje dobre ręce całe to wydarzenie i osoby z nim związane i swoją boską mocą dodaj mi sił do przezwyciężenia przeciwności, napełnij moje serce ufnością i doprowadź tę sprawę według Twojej świętej woli, który żyjesz i królujesz z Bogiem Ojcem i Duchem Świętym, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.